Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na główne wydanie informacji dnia. Sejm będzie pracował nad projektem uchwały powołującej Komisję Śledczą w sprawie likwidacji wojskowych służb informacyjnych. Projekt przygotowany przez Twój Ruch zyskał wstępne poparcie S L D, P S L i Platformy Obywatelskiej. Dla prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego ta uchwała to wynik funkcjonowania lobby prorosyjskiego.
dwustu siedemdziesięciu dwóch posłów opowiedziało się za skierowaniem do pierwszego czytania projektu uchwały w sprawie Komisji Śledczej dotyczącej likwidacji W S I. Za była cała Platforma Obywatelska.
Pierwsze czytanie to jest taki moment, pierwsze, drugie czytanie, kiedy posłuch- mamy możliwość posłuchania argumentów każdej ze stron, więc zwolenników i przeciwników. Uważam, że to jest zupełnie normalna decyzja.
Poseł Urszula Augustynowicz dodaje, że dzisiejsza decyzja nie przesądza o ostatecznym poparciu dla Komisji Śledczej. Inicjatywa Twojego Ruchu może być dla Platformy wygodnym narzędziem do atakowania Prawa i Sprawiedliwości, o czym mówił Radosław Sikorski w potajemnie nagranej rozmowie z Jackiem Rostowskim.
Ty, ja uważam, że można zajebać PiS komisją specjalną w sprawie Macierewicza.
No a co innego jest dzisiaj?
No tak, Kaczyński się przyspawał do Macierewicza i teraz trzeba Macierewiczem ich obu na dno pociągnąć. To, co jest w materiałach prokuratorskich, jest miażdżące. Można zrobić dwuletni cyrk i niech oni się tłumaczą. Tam są straszne rzeczy. Wiem, bo byłem przy tym.
Dobrze, tylko trzeba namówić. Musisz Donalda namówić.
Robię, robię.
Musisz, no.
Już jest Palikot, S L D i P S L.
Tylko Donald.
Donald się waha, ale lekko za, powiedział niewykluczone.
Pierwsze czytanie projektu uchwały zaplanowano na piątek. Dla prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego dzisiejsza decyzja posłów rządzącej koalicji i Lewicy to akt zemsty.
I to trzeba powiedzieć jasno, trzeba powiedzieć, że to jest działanie przeciwko interesom państwa polskiego, to jest działanie antypaństwowe, antypolskie i proputinowskie.
Powołania komisji śledczej nie obawia się główny zainteresowany Antoni Macierewicz, likwidator wojskowych służb informacyjnych.
Jeżeli taka komisja powstanie i od razu chcę powiedzieć, jeżeli ktoś sobie wyobraża, myślę, że są takie pomysły, a że będzie można zrobić taką komisję śledczą, w której ja nie będę mógł de facto zabrać głosu albo będzie się próbowało mi zamknąć usta, to przestrzegam, że to jest a, pomysł mało realistyczny.
Poseł Macierewicz dodaje, że komisja śledcza będzie okazją do przypomnienia antypaństwowego charakteru W S I, formacji wywodzącej się w prostej linii z sowieckiego G R U.
Być może warto, żebyśmy porozmawiali nie tylko o nielegalnym handlu bronią dla terrorystów arabskich, o wprowadzaniu w błąd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, prezydenta Rzeczpospolitej na temat operacji, która nazwana została w raporcie Z E N.
Podczas prac komisji nie sposób będzie nie pominąć afer, w które zamieszani byli funkcjonariusze W S I, chociażby afery F O S.
Opinia publiczna przypomni sobie też początki powstania dwóch największych prywatnych stacji telewizyjnych. Posłowie PiS zwracają uwagę na jeszcze jedną ważną konsekwencję powołania tej komisji śledczej. Będzie ona okazją do zadania politykom P O pytań o zaangażowanie służb specjalnych w powstanie Platformy. Niewątpliwie padną też pytania o rolę Bronisława Komorowskiego, który jako były marszałek Sejmu nielegalnie próbował zdobyć aneks do raportu z weryfikacji W S I.
Działania funkcjonariuszy były apolityczne, bezstronne i profesjonalne. Tak do posłów z Komisji do Spraw Służb mówił szef C B A Paweł Wojtunik. Mowa o śledztwie dotyczącym powoływania się na wpływy w Ministerstwie Infrastruktury. Na posiedzeniu komisji nie stawił się prokurator generalny Andrzej Seremet. W piątek informacje w tej sprawie przedstawi on na posiedzeniu plenarnym.
Do późnych godzin nocnych trwało spotkanie liderów koalicji rządowej. Oficjalnie tematem były bieżąca sytuacja polityczna i plany na najbliższe posiedzenie Sejmu.
Mówiliśmy o tym, jak szybko procedować w tej chwili zmiany w konstytucji dotyczące zapisów lasów państwowych.
Pionierka studiów gender w Polsce i pro...
Mówiliśmy również o odstrzale zwierząt, które niszczą w tej chwili uprawy. Mówiliśmy o, o tych ustawach, które powinniśmy dość szybko procedować.
Choć nikt z uczestników spotkania tego nie potwierdza, niewykluczone, że rozmawiano również o sprawie posła Jana Burego. dziesiątego lipca C B A przeszukało jego mieszkanie, biuro i pokój w hotelu poselskim. Chodzi o powoływanie się na wpływy w Ministerstwie Infrastruktury. Funkcjonariusze weszli także do pomieszczeń piętnastu innych osób. Prokuratura potwierdza, przeszukania zakończyły się powodzeniem.
Poszukiwaliśmy różne rzeczy, dokumentów, różnych przedmiotów, w tym także wyrobów ze złota. I można powiedzieć ogólnie, że wyniki tych przeszukań są pozytywne, także w odniesieniu do wyrobów ze złota.
Prokuratura nie podaje, ile złota udało się znaleźć, ani u kogo znaleziono poszukiwane wyroby. To właśnie za sztabki złota miały być załatwiane sprawy w resorcie infrastruktury i rozwoju. Akcję C B A wobec Jana Burego krytykują politycy P S L.
Na razie nie ma żadnych przesłanek, aby jakiekolwiek zarzuty zostały postawione komukolwiek z parlamentarzystów Polskiego Stronnictwa Ludowego. Warto zadbać o to, aby prokuratura no, nie stawała się narzędziem, czy, czy, czy też może nie tylko prokuratura, co też służby, narzędziem politycznym, więc wyjaśnienia w tej sprawie są dla nas bardzo, bardzo istotne.
Dziś działaniami prokuratury i C B A, których funkcjonariusze dokonali przeszukań, zajęła się Sejmowa Komisja do Spraw Służb. Dla szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego Pawła Wojtunika wszystko jest jasne.
Nie mam absolutnie żadnych wątpliwości co do sposobu przeprowadzenia tych czynności przez moich funkcjonariuszy. Na bieżąco dokonywaliśmy ich oceny. Ja nie kieruję bezpośrednio działaniami. Jestem szefem instytucji, który odpowiada za nadzór Koordynację i właściwy przebieg tych czynności. Wszystkie czynności były autoryzowane przez prokuraturę.
Wojtunik dodaje, że Komisja Sejmowa nie ma wątpliwości co do apolityczności, bezstronności i sposobu działania C B A w tej sprawie. Dyskusyjna była inna kwestia, na ile budynki Kancelarii Sejmu podlegają przeszukaniom.
Ja mam wątpliwości poważne w zakresie możliwości przeszukiwania pomieszczeń sejmowych. E, uważam, że jest to precedens, który się dotychczas e, nie zdarzył.
Bez powiadomienia marszałka Sejmu przeszukano bowiem pokój posła Burego w hotelu sejmowym.
Ja nie znam innych przepisów, które uniemożliwiałyby przeszukanie pomieszczeń mieszkalnych, służbowych czy innych zajmowanych przez parlamentarzystów.
Prokurator generalny Andrzej Seremet na dzisiejszym posiedzeniu komisji się nie stawił. W piątek informację o śledztwie przedstawi posłom na posiedzeniu plenarnym.
Zobaczymy, no, co prokurator powie, bo jeżeli tylko powie, że zarzuty są poważne, a później się okazałoby za parę lat, bo wymiar sprawiedliwości tak działa, że nie było żadnych zarzutów, no to nikt nie będzie odpowiadał za słowa, które padną w piątek.
Po głośnym przeszukaniu mieszkania i biur posła Jana Burego na ludowców padł blady strach. Akcję C B A i prokuratury odebrano jako próbę nacisku przed głosowaniem nad wotum nieufności dla szefa M S W Bartłomieja Sienkiewicza. Choć dziś padają zapewnienia, że czas przeprowadzonej akcji nie miał konotacji politycznych, nie sposób uwolnić się od takich skojarzeń. Poza udaną akcją prokuratury i C B A być może pomyślnie zakończyła się także akcja presji na koalicjanta.
Pionierka studiów gender w Polsce i propagatorka tej ideologii została pełnomocnikiem rządu do spraw równego traktowania. Profesor Małgorzata Fuszara zastąpi na tym stanowisku Agnieszkę Kozłowską-Rajewicz, która objęła mandat w Parlamencie Europejskim. Małgorzata Fuszara jest prawnikiem i socjologiem. W swoich badaniach zajmuje się socjologią polityki, prawa mniejszości etnicznych, społecznych i kulturowych. Kieruje Ośrodkiem Badań Społeczno-Prawnych nad sytuacją kobiet oraz Gender Studies na Uniwersytecie Warszawskim. Profesor Fuszara otworzyła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku pierwsze w Polsce i w tej części Europy podyplomowe studia nad społeczną i kulturową tożsamością płci. Nowa pełnomocniczka rządu do spraw równego traktowania działa w Kongresie Kobiet i jest członkinią jego Rady Programowej.
Moim zdaniem jest to świetna kandydatka, przygotowana do tego bardzo dobrze. Właściwie całe swoje życie zawodowe zajmowała się badaniem spraw równego statusu, przeciwdziałania wykluczeniom.
Ten wybór to jasne poparcie ideologii gender przez rząd, podkreśla ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz.
Nie chodzi tutaj o żadne sprawy równościowe, ale raczej chodzi o sprawy ewidentnie związane z promocją tej ideologii. A więc to jest przykład ideologizacji urzędu ministerialnego, co oczywiście może i musi budzić zasadny niepokój, bo jest to no naruszenie. W gruncie rzeczy wytworzenie tego urzędu i obsadzenie go taką osobą powoduje już na starcie Bardzo poważne obawy o nierówność traktowania osób, które są za gender bądź są przeciw gender.
Powstanie Urzędu Pełnomocnika Rządu do spraw równego traktowania budzi od samego początku wiele kontrowersji.
Sam w ogóle Urząd Pełnomocnika Rządu do spraw równego traktowania jest pomysłem dość dziwacznym, bo on jak gdyby sugeruje na samym wstępie, że właściwie państwo polskie nie przestrzega konstytucyjnych praw osoby ludzkiej, nie przestrzega zasady równości wszystkich obywateli, no bo skoro potrzebny jest dodatkowy jeszcze urząd w randze ministra pełnomocnika rządu, no to jest wyraźna sugestia, że państwo polskie nie jest samo w sobie zapewnić gwarancji przestrzegania praw konstytucyjnych.
Profesor Małgorzata Fuszara zastąpi na stanowisku dotychczasową pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania Agnieszkę Kozłowską-Rajewicz, która została europosłem i wielokrotnie dała się poznać jako zwolenniczka ideologii gender. Inwestorzy, którzy zdecydują się na eksploatację polskich złóż gazu łupkowego, zapłacą specjalny podatek zwany węglowodorowym. Będzie on obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego roku.
Podatek węglowodorowy będą płacić firmy wydobywające ropę naftową, gaz ziemny i gaz łupkowy. Nowa danina ma zagwarantować Skarbowi Państwa sprawiedliwy, jak zapewnia rząd, udział w zyskach z eksploatacji polskich złóż. Jednocześnie ma zachęcić inwestorów do poszukiwań i eksploatacji przede wszystkim gazu łupkowego. Stawka podatku węglowodorowego ma wynieść od zera do dwudziestu pięciu procent i będzie uzależniona od uzyskanych przychodów i poniesionych kosztów. Posłowie zajęli się dziś także ustawą o odnawialnych źródłach energii. Nowe przepisy mają doprowadzić do tego, że w dwa tysiące dwudziestym roku udział energii odnawialnej w ogólnym bilansie ma wynieść szesnaście procent. To wymóg unijny. Nowe regulacje umożliwią produkcję energii na własne potrzeby, a nadwyżkę będzie można sprzedać sąsiadom. Stawka wyniesie osiemdziesiąt procent ceny hurtowej energii elektrycznej.
Alarmy bombowe w urzędach, muzeach i centrach handlowych w całej Polsce. Rano do różnych instytucji dotarły wiadomości z informacją o podłożeniu ładunków wybuchowych. Osoby przebywające w budynkach zostały natychmiast ewakuowane, a swoje czynności rozpoczęli policjanci i służby ratownicze. Wszystko wskazuje na to, że alarmy były fałszywe. Wiadomości o podłożeniu ładunków wybuchowych dotarły do urzędów skarbowych i celnych, jednostek samorządu terytorialnego, prokuratur, komend policji, muzeów i galerii handlowych, między innymi w Krakowie, Wrocławiu, Rzeszowie, Białymstoku, Kielcach, Lublinie i Trójmieście. Tylko w województwie pomorskim ewakuowano kilkadziesiąt budynków.
W czterdziestu obiektach była informacja o podłożeniu bomby, w tym o dwa obiekty centra, centra handlowe.
W Gdańsku ewakuowano centrum handlowe, w którym mieści się prywatna klinika i wiele gabinetów lekarskich. Przerwano kilka zabiegów.
Nagle z mikrofonów usłyszałyśmy komunikat, że nastąpiła awaria techniczna i w związku z tym e, proszę o nagłe opuszczenie Madisona, tak? Przy czym Wyszłyśmy, nie wiedziałam, co się dzieje, tak? Kazali nam wyłączyć prąd, wyłączyć kasę fiskalną, wyjść. Przy czym nagle całe tłumy zaczęły wychodzić z galerii.
Wszystko wskazuje na to, że alarmy były fałszywe.
Po dwóch godzinach działań pirotechników policyjnych okazało się, że nie ma żadnych ładunków wybuchowych. Przystąpiliśmy do normalnych działań służbowych i pracy.
Straty związane z fałszywymi alarmami bombowymi są ogromne. To nie tylko straty handlowców i paraliż w pracy urzędników, ale również ogromne środki wydane na sprawdzenie i zabezpieczenie budynków przez służby ratownicze. Sprawę fałszywych alarmów bombowych bada policja, która próbuje namierzyć, skąd i przez kogo zostały wysłane wiadomości. Osobie, która za nimi stoi, grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Pociąg z ciałami ofiar katastrofy malezyjskiego samolotu jest już w Charkowie. W wagonach chłodniach złożono dwieście dziewięćdziesiąt osiem ciał, które wkrótce mają być przetransportowane do Holandii. Z kolei w rękach malezyjskich ekspertów są czarne skrzynki, przekazali je separatyści. Parlament w Kijowie apeluje do społeczności międzynarodowej o uznanie katastrofy za akt terroru.
Ciała ofiar katastrofy znajdują się obecnie w Charkowie. Zostały tam przetransportowane pociągiem chłodnią z miejscowości Torez.
In Charkov vinden de voorbereidingen plaats, zodat identificatie in Nederland daarna ook zo goed mogelijk kan worden gedaan.
W Charkowie eksperci przygotowują ciała, by identyfikacja w Holandii mogła zostać przeprowadzona w jak najlepszy sposób.
Informuje premier Holandii. Pierwszy samolot z ciałami przyleci jutro do Eindhoven. Stamtąd ciała ofiar zostaną przetransportowane do oddalonej o około sto kilometrów bazy wojskowej w Hilversum na południowy wschód od Amsterdamu.
Zodra een vliegtuig het vliegveld in Eindhoven is geland, worden de slachtoffers
Gdy ciało zostanie zidentyfikowane, krewni zostaną o tym niezwłocznie poinformowani.
Premier Holandii wraz z ministrem spraw zagranicznych chce nakłonić członków Rady Bezpieczeństwa O N Z do przyjęcia rezolucji, która zapewni specjalistom nieskrępowany dostęp do miejsca katastrofy oraz wszczęcie międzynarodowego śledztwa. Tymczasem separatyści przekazali czarne skrzynki Boeinga malezyjskim ekspertom.
Oto one, czarne skrzynki. Proszę przedstawicieli Donieckiej Republiki Ludowej i Malezji o podpisanie protokołu.
Malezja przetrzyma rejestratory do czasu utworzenia międzynarodowego zespołu, któremu zamierza je przekazać. To, czy śledczy będą mogli swobodnie prowadzić dochodzenie, zależy w dużej mierze od Moskwy. Dziś Władimir Putin oświadczył, że Rosja użyje swego wpływu na bojowników, aby umożliwili prowadzenie śledztwa.
Нас призывают оказать воздействие на ополчение Юго-Востока.
Jesteśmy wzywani, by użyć naszych wpływów na separatystów w południowo-wschodniej części Ukrainy.
Все, что в наших силах, повторяю, мы, конечно, будем делать, но этого совершенно
Oczywiście zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Z kolei ukraiński parlament zwrócił się do społeczności międzynarodowej o uznanie katastrofy za akt terroru, za którym stoją wspierani przez Rosję separatyści. Rada Najwyższa poprosiła też Unię Europejską i Stany Zjednoczone, by zmusiły Rosję do wyprowadzenia jej oddziałów z terytorium Ukrainy i zaprzestania dostarczania broni rebeliantom. M S W Ukrainy wszczęło śledztwo przeciwko ministrowi obrony Rosji Siergiejowi Szojgu, który podejrzany jest o wspieranie separatystów prorosyjskich walczących przeciwko władzom w Kijowie. O sytuacji na Ukrainie rozmawiają w Brukseli ministrowie spraw zagranicznych państw Unii Europejskiej.
Pozostajemy otwarci na uspokojenie sytuacji wszystkimi środkami politycznymi i dyplomatycznymi, ale staje się konieczne, by do tej gotowości dołączyć większą presję, co oznacza również ostrzejsze środki.
W czwartek Komisja Europejska ma przedstawić propozycję sankcji wobec Rosji. Miałyby one dotyczyć obronności, usług finansowych i zaawansowanych technologii, w tym związanych z energetyką. Samolot zestrzelili prawdopodobnie prorosyjscy separatyści. Jeden z separatystów, z którym rozmawiał wysłannik dziennika Corriere della Sera, przyznał, że ich dowódcy pomylili malezyjski samolot z maszyną transportową ukraińskiego wojska.
To wszystko teraz. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejne informacje dnia tuż po apelu jasnogórskim. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Szczęść Boże, Julita Mirecka. W naszym programie czas na prognozę pogody. Zapraszam. Nadchodząca noc z temperaturą bliską przeważnie piętnastu do osiemnastu stopni. Jutrzejszy dzień w pasie od Bałkanów przez Rumunię po Ukrainę zapowiada się deszczowo i burzowo. Na pozostałym obszarze pogodnie. W rejonie Wiednia dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza, w Londynie oraz Moskwie dwadzieścia sześć kresek powyżej zera, a w Madrycie nawet trzydzieści pięć stopni. A już teraz kilka słów o warunkach pogodowych w Polsce. Noc w naszym kraju bardzo ciepła. Temperatura znajdzie się w przedziale piętnastu do osiemnastu stopni. Jutro przed południem najwięcej chmur i przelotnych opadów możemy spodziewać się na Pomorzu Zachodnim, północy Wielkopolski, a także na Kujawach. Pochmurno i mokro w ciągu dnia będzie także w rejonie Karpat i wschodnich krańców Podkarpacia. Termometry w najcieplejszym okresie dnia wskażą od dwudziestu pięciu stopni na wybrzeżu i południu do trzydziestu na Pomorzu. Wiatr z północnego wschodu będzie wiał umiarkowanie. Barometry wskażą około tysiąca szesnastu hektopaskali i ciśnienie będzie się wahać. A już teraz prognoza pogody na czwartek. Zapraszam.
W czwartek na przeważającym obszarze kraju od rana dużo słońca, przeważnie zachmurzenie małe i bezchmurnie. Po południu również pogodnie. Więcej chmur i przelotne opady deszczu możliwe wysoko w górach. Termometry wskażą maksymalnie od dwudziestu pięciu stopni w Małopolsce i na Podkarpaciu do trzydziestu jeden w rejonie Niziny Szczecińskiej. Wiatr słaby i umiarkowany ze wschodu. Tymi informacjami kończymy to wydanie prognozy pogody. Wszystkim Państwu dziękuję, życząc dobrej i spokojnej nocy. Z Panem Bogiem.